Nie zostałeś pozostawiony raz na zawsze. Było to stopniowo. Najpierw cisza zaczęła mówić głośniej niż jakiekolwiek słowo. Potem nieobecność stała się rutyną. Wspomnienie, to, które kiedyś paliło w sercu, stało się tylko słabym tchnieniem, niemal niewyczuwalnym. I to w tej chwili zdałeś sobie sprawę, że już nie jesteś częścią czyjegoś życia, że przestrzeń, którą zajmowałeś, została przerysowana, nie z bólem, ani z gniewem, ale z zapomnieniem. Najbardziej okrutna nieobecność to nie wtedy, gdy ktoś o tobie pamięta z żalem, to wtedy, gdy już nikt nie pamięta, ani z miłością, ani z tęsknotą, ani z gniewem, ani z niczym. Przestałeś być żywym wspomnieniem i stałeś się tylko przewróconą stroną w książce, której nikt nie kończy czytać. Zostałeś wymazany, zmieniony. Nie było to z tragicznym końcem. Było zbyt zwyczajnymi dniami, z nieodpowiedzianymi wiadomościami, z zapomnianymi obietnicami, z pamięcią pochowaną w pionie, jakby nigdy nie istniała. Zauważasz, kiedy stałeś się przeszłością. Nie dlatego, że ci powiedzieli, ale dlatego, że przestrzeń, którą zajmowałeś, już nie istnieje, bo twoje słowa już nie echoją, bo twojego braku już nikt nie odczuwa. I wtedy zaczynasz się zastanawiać, czy to, co przeżyłeś, było prawdziwe? Czy tylko ty to wszystko czułeś? Czy tylko ty pozostałeś po tym, jak wszystko się skończyło? Boli to dostrzegać. Boli w cichy sposób, w sposób, którego nikt nie dostrzega, bo nie ma skandalu, nie ma kłótni, nie ma oficjalnego pożegnania, jest tylko pustka, gdzie wcześniej było znaczenie. I wtedy zdajesz sobie sprawę z najgorszej części. Druga osoba poszła dalej, nie w pośpiechu, ale z lekkością, z naturalnością, która rani. Jakby miłość, która istniała, była tylko twoim marzeniem. A świat się nie zatrzymał, tylko ty zostałaś wstrzymany, zatrzymany w myślach, odwieszając dawne rozmowy, próbując zrozumieć, gdzie przestałeś być ważny. Pamiętasz do dziś rzeczy, których nikt inny nie pamięta. Strój z pierwszej randki, zapach uścisku, zdanie, które sprawiło, że twoje serce zabiło mocniej. Dzień, który przysięgali, że nigdy nie zapomną, ale zapomnieli, a raczej zastąpili. I wtedy rozumiesz, zapomnieć to nie znaczy wymazać, to znaczy zastąpić, to oddać swoje miejsce komuś nowemu, to żyć nowymi historiami, z nowymi imionami, z nowymi spojrzeniami, z nowymi obietnicami. Zauważasz, że stało się przeszłością, gdy nawet tęsknota za tą osobą już minęła, gdy mówisz o kimś, kto już o tobie nie mówi, gdy uczucie, które cię wypełnia, już nie wypełnia drugiej osoby. I w tym momencie życie krzyczy. Krzyczy w milczeniu, krzyczy w szczegółach, krzyczy w braku odwzajemnienia. Nie ma znaczenia, ile miłości jeszcze masz. Jeśli nie ma już miejsca, będziesz krwawić, próbując się wcisnąć. I nikt tego nie zauważy.
Bo ten, kto odszedł, już nie patrzy, już nie słyszy, już nie czuje. Stałeś się kropką w historii, którą wciąż pisałeś, ale którą druga osoba już porzuciła, bez uprzedzenia. Czy przeszedłeś przez to? Opowiedz mi w komentarzach. I wiem, boli dostrzegać, że stałeś się tylko słabym wspomnieniem w umyśle kogoś, kto był dla ciebie wszystkim. Ale posłuchaj, to cię nie umniejsza, to nie unieważnia tego, co czułeś, nie zmniejsza piękna tego, co przeżyłeś. Prawda jest taka, że nie każda historia kończy się wtedy, gdy chcemy. Czasami druga osoba już napisała zakończenie, a my nadal tam jesteśmy, próbując zrozumieć środek. Są ludzie, którzy idą dalej. I są ludzie, którzy wciąż czują, patrzą wstecz, próbują wrócić w czasie, obwiniają się za to, że tak bardzo kochali. Ale miłości nie mierzy się czasem, jaki trwa, lecz intensywnością, z jaką transformuje. A jeśli naprawdę byłeś, nie ma znaczenia, czy ta osoba zapomniała. Prawda pozostaje. Nawet jeśli nie jest pamiętana. Dostrzegasz to w zmęczonym spojrzeniu, w duszy, która wciąż próbuje zrozumieć, w sercu, które wciąż bije za czymś, co już nie istnieje. I wiem, że są dni, gdy wszystko jest ciężkie. Gdy imię tej osoby wciąż echem odbija się w twoim umyśle. Gdy wciąż wyobrażasz sobie, czy wróci. Ale pozwól, że ci coś powiem. Są ludzie, którzy nie wracają. Nie dlatego, że cię nie kochał, ale dlatego, że nie ma odwagi, by pamiętać. Są ludzie, którzy wybierają zapomnienie, bo pamiętanie oznacza przyznanie, że stracili coś wielkiego, a to przeraża. Przeraża bardziej niż tęsknota. Przeraża bardziej niż żal. Więc druga osoba idzie dalej, nie patrząc wstecz, nie odpowiadając ci, nie zauważając, że wciąż tam jesteś, stojąc, czekając na odpowiedź, która nie nadejdzie. I nawet jeśli ta osoba idzie dalej, ty wciąż czujesz, wciąż żyjesz, wciąż czekasz, ale w pewnym momencie oczekiwanie się męczy i zaczynasz ponownie dostrzegać siebie. Nie jako połowę źle opowiedzianej historii, ale jako komuś całkowitemu, który przetrwał zapomnienie. Ktoś, kto przekształca się w ciszy, który odradza się w bólu, który odkrywa, że już nie musi mieścić się tam, gdzie został zapomniany. I w tym momencie, rozumiesz, to nie ty stałeś się przeszłością. To druga osoba przestała zasługiwać, by być w twojej teraźniejszości. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś czegoś podobnego? Opowiedz mi tutaj. I nie musisz już błagać o przestrzeń, ani o pamięć, ani o obecność. Kto cię zapomniał? Otworzył przestrzeń, abyś mógł przypomnieć sobie siebie. Powoli ból przestaje palić. Przekształca się w akceptację, potem w zrozumienie, potem w naukę.
A kiedy najmniej się tego spodziewasz, to, co dziś boli, będzie tylko delikatnym śladem. Takim, na który patrzysz i mówisz, przeszedłem przez to, ale nie zostałem tam. I zauważysz. Zauważysz, że miłość, którą dałeś, nie została zmarnowana, była nasionem. Może nie zakwitło tam, ale zakwitnie w innym miejscu. Z kimś, kto zobaczy, kto zostanie, kto wytrwa. Bo prawdziwa miłość nie znika. Ona transcendentuje. Ona się porusza. Ona przetrwa zapomnienie. I nawet gdy nikt już nie będzie cię pamiętał, ty będziesz pamiętać, kim jesteś. Będziesz pamiętać, że twoja obecność ma wartość, że twoja prawda ma ciężar, że twoja nieobecność boli, ale tylko tych, którzy naprawdę potrafili cię dostrzec. Jeśli ten tekst cię dotknął, skomentuj. Potrzebowałem to usłyszeć. Teraz odetchnij. Zamknij oczy i poczuj. Poczuj wszystko, nawet to, czego chciałeś unikać, aż do tęsknoty, którą ukryłeś, aż do imienia, które nie mówi już na głos. Poczuć to, co pozostało, aby potem puścić to wolno. Bo ból odchodzi dopiero, gdy jest w pełni przeżyty, nie wcześniej. A kiedy już odejdzie, zauważysz, to, co pozostało, to nie był ktoś inny, to byłeś ty. A jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jest w tobie coś, co wciąż stara się zrozumieć. Dlaczego? Dlaczego rzeczy się tak potoczyły? Dlaczego czułeś tak wiele? Dlaczego wydaje się, że nikt inny nie czuł z taką głębokością? Ale muszę ci teraz coś powiedzieć. Coś, co może nikt wcześniej nie miał odwagi powiedzieć. Nie jesteś przesadzony za to, że czujesz za dużo. Nie masz racji, że się oddałeś. Nie jesteś słaby, ponieważ wciąż pamiętasz kogoś, kto już poszedł. Jesteś po prostu człowiekiem. A wszystko, co ludzkie, musi być poczute, zanim będzie mogło być uzdrowione. Są dni, kiedy pierś się ściska. Są noce, kiedy poduszka staje się powiernikiem. Są myśli, które przychodzą jak lawina, przypominając ci o scenach, które nikt inny nie zachował. I wtedy próbujesz uciec, próbujesz się zająć, próbujesz się uśmiechnąć, ale głęboko w sobie coś wciąż jest uwięzione. Ten węzeł, który nie chce się rozwiązać. To poczucie, że coś pozostało nierozwiązane, bo zostało, odszedłeś pełen miłości. Inna osoba została pusta z wyjaśnieniami. I to właśnie tak boli. Nie wiedzieć, gdzie zgubiłeś się w historii kogoś innego. Ale teraz, teraz nadszedł czas, aby odnaleźć się w swojej własnej historii. Spędziłeś zbyt wiele czasu, próbując zrozumieć milczenie innych. Teraz nadszedł czas, aby usłyszeć swoje.
Wiesz, ten pustka, która pozostała, to nie jest koniec. To jest początek. To w pustce nasiona znajdują przestrzeń do wzrostu. To w nieobecności dusza zaczyna mówić. I teraz krzyczy do ciebie. Spędziłeś tak dużo czasu, pragnąc być zapamiętanym, że zapomniałeś o tym, aby pamiętać o sobie. Spojrzyj na siebie. Postrzegaj siebie. Poczuj to ciało, które wciąż tu jest, nawet po utracie. To oddychanie, które wciąż się upiera. Ta siła, o której nawet nie wiesz, że ją masz, ale która milcząco wspiera to wszystko. Myślisz, że się złamałeś? Nie. Ty się powiększyłeś. Boli, ponieważ dusza się rozrosła, a wszystko, co rośnie, rwie. Wszystko, co się zmienia, niepokoi. Ale posłuchaj, nie wariujesz. Po prostu przechodzisz przez żałobę, której nikt nie zauważa. Bo nikt nie urządza ceremonii dla tych, którzy wciąż żyją, ale przestali być częścią twojego życia. A mimo to, to, co przeżyłeś, było pogrzebem. Cichym, przebranżonym, niewidocznym, ale realnym. Musiałeś pochować miłość, która nie chciała umrzeć, która została wyciągnięta z wnętrza, nie z przemocą, ale z dystansem, z lekceważeniem. I teraz musisz pozwolić swojej duszy przeżyć żałobę. Bez pośpiechu, bez wstydu, bez winy. Bo nie ma odpowiedniego czasu, aby zapomnieć o kimś, kto był ważny. Jest twój czas. I jest święty. Możesz nadal pamiętać. Tak. Możesz nadal płakać. Możesz nawet nadal czekać na wiadomość, która nie nadchodzi, ale nadejdzie moment, w którym spojrzysz w lustro i zauważysz coś innego. Zauważysz, że tęsknota przekształciła się w akceptację, że ból stał się łagodną tęsknotą, że imię drugiej osoby już nie ciąży, bo się odnalazłeś. A kiedy to się wydarzy, to nie będzie koniec pewnej historii, to będzie początek nowej. Nie ma pośpiechu. Nie po to, by coś udowodnić, ale dlatego, że miłość własna, która była uśpiona, się obudziła. Czy słyszałeś tę frazę wcześniej? Komentuj. Tak, słyszałem. A jeśli jeszcze nie dotarłeś do tego punktu, wszystko w porządku. Ten tekst nie jest po to, by zmuszać cię do działania. Ma przypomnieć, że możesz się zatrzymać, poczuć, zawalić się i wciąż być godnym miłości. Nie musisz być silny przez cały czas. Nie musisz udawać, że zapomniałeś. Musisz tylko pozwolić sobie naprawdę istnieć, nawet jeśli jesteś złamany, nawet w milczeniu, nawet sam, bo to tam wchodzi uzdrowienie, w szczelinie między tym, co się skończyło, a tym, co ma się zacząć. I zacznie się. Znów będziesz kochać. Nie jak wcześniej, ale z większą prawdą, z większą świadomością, z większą obecnością, bo teraz wiesz, jak to jest być porzuconym. I nie będziesz chciał, by ktokolwiek inny czuł to samo. Będziesz wybierać z większą ostrożnością. Zaczniesz dostrzegać znaki wcześniej.
Zrozumiesz wartość wzajemności i nie będziesz o nią błagać. Będziesz kochać, nie gubiąc siebie. Będziesz się dawać, nie rozpróżniając się. Będziesz pamiętać, nie krwawiąc. Ale do tego czasu pozwól sobie poczuć wszystko, co wciąż musi być odczute. Pozwól sobie przeżyć ten niewidoczny żal. Pozwól sobie znów być całym. I nawet jeśli druga osoba nigdy nie dostrzega, jak bardzo byłeś, jak bardzo zostałeś, jak bardzo kochałeś, ty będziesz wiedział. I to wystarczy, bo to, kim byłeś, nikt nie może ci tego odebrać. Byłeś miłością, byłeś obecnością, byłeś intensywnością, byłeś wszystkim, nawet gdy druga osoba już nie była niczym. A być wszystkim to więcej niż wystarczające. Nawet jeśli druga osoba nie zauważyła, wciąż tu jesteś. I to już jest cudem. A jeśli dotarłeś do tego momentu, to dlatego, że jest w tobie część, która nadal milczy, czekając na to, by zostać wysłuchaną. Więc słuchaj w spokoju, bo teraz jest czas, by zakończyć ten cykl. Nie spiesz się. Nie jak ktoś, kto chce zapomnieć na siłę, ale jak ten, kto zdecydował się uwolnić świadomie. Spędziłeś zbyt wiele czasu, próbując wrócić do wspomnienia, które już nie ma dla ciebie miejsca. I to w porządku. Nie ma w tym winy. Musiałeś insystować, aż zrozumiesz, że już nie jest to twoje miejsce. Bo czasami ból musi się powtarzać, by dusza uwierzyła. Ale teraz już wiesz. Wiesz, że nie każda miłość zasługuje na odwzajemnienie. Wiesz, że nie każda historia, która nie została rozwiązana, potrzebuje kontynuacji. Wiesz, że twój spokój jest cenniejszy niż jakakolwiek nieodebrana wiadomość. A mimo to wiem, czasami twoje serce nadal pyta, czy on, ona pamięta o mnie? Czy w jakimś zakątku pamięci wciąż istnieje moje imię? Może tak, może nie. Ale prawdziwe pytanie teraz brzmi, czy pamiętasz o sobie? Czy pamiętasz osobę, którą byłeś zanim zacząłeś się pomniejszać dla kogoś, kto łatwo cię zapomniał? Czy pamiętasz siłę, która w tobie jest, ukryta za całym tym czekaniem? Bo to właśnie teraz ma znaczenie. Przypomnieć sobie, kim byłeś, zanim zostałeś zapomniany. Znów dostrzegać swoją wartość, bez potrzeby potwierdzania tego przez kogoś innego. Już wystarczająco się poświęciłeś. Już za długo czekałeś. Już za wiele próbowałeś. Teraz nadszedł czas, by wrócić do siebie. Spójrz w lustro. Zobacz to zmęczone, ale zdecydowane spojrzenie. To serce, które mimo wszystko wciąż bije. Ta dusza, która nadal pozostaje otwarta, nawet po tylu zamkniętych drzwiach. Z tym idziesz dalej. Nie z nieobecnością drugiego, ale z obecnością siebie. Zauważasz to, gdy po raz pierwszy budzisz się i nie odczuwasz już tego natychmiastowego bólu.
Gdy przyłapujesz się na uśmiechu z powodu czegoś prostego, gdy przypominasz sobie imię tej osoby i już nie czujesz ciężaru jak dawniej. To subtelne, prawie niedostrzegalne, ale prawdziwe. Uzdrawianie przychodzi powoli, bez rozgłosu, bez wyznaczonej daty. Ono po prostu się wydarza i zauważasz, zauważasz, że nie stało się przeszłością. Ty stałeś się transformacją, nie zostałeś zapomniany, zostałeś oszlifowany. I teraz wszystko, co wcześniej cię niszczyło, zaczyna cię formować. Ten ból, który przeszedłeś, nauczy cię wybierać inaczej. Nauczy cię dostrzegać wcześniej, kto przychodzi, by zostać, a kto tylko przychodzi, by korzystać z tego, co masz. Będziesz się chronić, nie za pomocą murów, ale poprzez swoją obecność. Bo teraz wiesz, kto znika bez powodu, naucz się, jak ważne jest trwanie z tymi, którzy mają odwagę pozostać. Kto zapomina bez wysiłku, ujawnia, jak bardzo zasługujesz na to, by być zapamiętanym z intencją. A kto cię wymazuje milczeniem, zaprasza cię do pisania własnym głosem. Nie jesteś odpadkiem nikogo. Jesteś nowym początkiem dla samego siebie. Jeśli to cię dotknęło, napisz, potrzebowałem to usłyszeć. A jeśli jest coś, co chcę, abyś stąd wyniósł, to to. Jesteś żywą pamięcią dla tych, którzy potrafią cię dostrzegać prawdziwie. Jesteś korzeniem dla tych, którzy chcą zakotwiczyć obecność. Jesteś pełną poezją. I nie musisz już zadowalać się tym, kto tylko umiał przeczytać twoje pierwsze wersy. Może ta druga osoba zatrzymała się na początku twojej historii, ale ty będziesz kontynuować pisanie z większą dojrzałością, z większym dostrzeganiem, z większym sobą, bo na końcu kto cię zapomniał, otworzył tylko drogę, byś przypomniał sobie, kim naprawdę jesteś. Teraz to twoja kolej. Pozwól sobie wyjść z kartki, którą obrócił ktoś inny. I zacznij już dziś pisać nowy rozdział. Nie jako ucieczkę, ale jako wolność. Jeśli poczułeś to w sercu, jeżeli jakaś fraza tutaj znalazła odzwierciedlenie w tobie, to zapraszam cię do zostawienia komentarza. Porozmawiaj ze mną. Opisz w jednym słowie, co ten tekst ci uświadomił. Czy przeszedłeś przez to? Kiedy zdałeś sobie sprawę, że już nie jesteś wspomnieniem dla kogoś, kto wciąż znaczył dla ciebie wszystko? Jak sobie z tym poradziłeś? I podziel się ze mną. Jestem tutaj, by cię wysłuchać. A jeśli czujesz, że ta treść pomogła ci w jakiś sposób, zostaw lajka. To nie chodzi o ego, chodzi o zasięg. Są teraz ludzie, którzy przeżywają tę sam pustkę, którą ty już doświadczyłeś. I być może ta wiadomość to impuls, którego potrzebuje ta osoba, by kontynuować. Więc zostaw lajka, skomentuj. Podziel się z kimś, kto potrzebuje na to spojrzeć. A jeśli chcesz kontynuować tę podróż uzdrowienia, odrodzenia prawdy, subskrybuj tutaj kanał. To był tylko pierwszy krok. W następnym filmie zajdziemy głębiej. Czekam na ciebie tam.